Witam w audycji Goście Radia pięć, a w studiu pan Jerzy Brzozowski, dyrektor Muzeum Okręgowego w Suwałkach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a będziemy rozmawiać o obchodach Dnia Polskiego Państwa Podziemnego. Takie obchody mamy dziś w Suwałkach. Zacznijmy może od tego, co dokładnie świętujemy, bo stereotypowo przychodzi na myśl Powstanie Warszawskie chociażby.
W jakimś sensie pewnie tak, natomiast to bardzo poważna, bardzo poważne pojęcie Polskie Państwo Podziemne. To, że akurat tego dnia, to w nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, tuż przed kapitulacją oblężonej Warszawy, generał Michał Tokarzewski-Karaszewicz wraz z grupą oficerów Wojska Polskiego powołał militarną organizację, która się nazywała Służba Zwycięstwu Polski. Natomiast i to jakby jest bezpośrednim pretekstem do ustanowienia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Dnia Polskiego Państwa Podziemnego. Natomiast Polskie Państwo Podziemne to bardzo pojęcie niezwykłe. To chyba jedyny przypadek w historii świata, kiedy po y, zajęciu przez wroga kraju zostały odtworzone praktycznie wszystkie struktury państwa. Powstał rząd emigracyjny w Londynie, pod premierem został generał Sikorski, natomiast stworzono całą strukturę w dwóch pionach, cywilnym i wojskowym. Ten wojskowy to była właśnie Służba Zwycięstwu Polski, która w końcu roku została przemianowana na e, Związek Walki Zbrojnej, a od kwietnia, przepraszam, od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Armię Krajową. Natomiast był cały pion cywilny, gdzie były, gdzie były sądy, sądy, które wydawały wyroki na kolaborantów, na Niemców, a ten pion wojskowy wykonywał te wyroki. Był cały pion edukacyjny, przecież cała edukacja, tak zwane tajne komplety i nauczanie w czasie okupacji i wszystkie praktycznie przedwojenne ministerstwa zostały w jakimś sensie otworzone i funkcjonowały. Także był to ewenement w skali naprawdę światowej.
Polskie Państwo Podziemne na Suwalszczyźnie, jak wyglądało?
Polskie Państwo Podziemne na Suwalszczyźnie i w ogóle ta konspiracja na Suwalszczyźnie to były przede wszystkim struktury, to były przede wszystkim struktury wojskowe. I tu warto powiedzieć i warto też się pochwalić w jakimś sensie, że Suwalszczyzna było miejscem, gdzie te struktury powstały jako jedne z najwcześniejszych. Już w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli jakby tuż po zajęciu przez Niemców, potem Sowietów, potem znów Niemców, bo trzeba pamiętać, że myśmy tu mieli takie, takie zmiany okupacyjne we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, powstała pierwsza organizacja podziemna, która nazywała się Tymczasowa Rada Ziemi Suwalskiej, a jej dowódcą był kapitan Stanisław Bielecki, pseudonim Ziomek. I y, bardzo ciekawa historia, historia, którą mamy omówioną na naszej stałej wystawie historycznej, to był przygotowywany zamach w miejscowym kinie Filmia, czyli w budynku, w którym kiedyś mieścił się Rokis, tu przy skrzyżowaniu ulicy Kościuszki z placem Józefa Piłsudskiego. Konspiranci postanowili wysadzić to kino w czasie seansu dla Niemców. Zrobiono już podkop pod mur i rzeczywiście pewnie doszłoby do, do tego zamachu, gdyby nie to, że już wtedy w gronie konspirantów znalazł się agent Abwehry, który ich wydał i Gestapo grupę zlikwidowała. Część z nich została rozstrzelana w lesie szwajcarskim w wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Historię zamachu w kinie znamy z hollywoodzkiej produkcji Bękarty Wojny.
No tak, i potem z któregoś z ostatnio powstałych filmów polskich Zamach w teatrze, zdaje się w czasie honoru to było zrobione. Natomiast rzeczywiście to być może ktoś, kto, kto planował tamten <laughs> scenariusz, znał historię suwalskiego oddziału podziemnego, który, który to spróbował. No, nie wyszło im to. No i potem te oddziały podziemne, te oddziały funkcjonujące w mieście i w regionie rozwijały się w sposób bardzo dynamiczny. W czterdziestym roku i było ich jest naprawdę dużo i zaczęto robić starania, żeby je scalić, bo to były oddziały, które powstawały z jakichś ramion politycznych różnych partii przedwojennych, jakieś grupy, często z oficerami przedwojennymi. Warto pamiętać, że jeszcze przed wybuchem wojny byli szkoleni specjalni konspiranci na wypadek wybuchu wojny, którzy też przejęli teraz rolę liderów tych podziemnych organizacji, ale niestety w pierwszej połowie roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego potężna fala aresztowań w mieście. Aresztowano ponad dwustu członków organizacji podziemnych. Część z nich została stracona w kaźni więzienia w Neubau w Królewcu na tej słynnej gilotynie. Inni trafili do więzień i obozów koncentracyjnych, ale to nie, nie przerwało. Warto też pamiętać, że było na terenie, powiedzmy, augustowskiego, na terenie tego, tej części, którą zajęli Sowieci, funkcjonował ze swoim oddziałem w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku po rozwiązaniu sto dziesiątego rezerwowego pułku ułanów w okolicach Kolna podpułkownik Jerzy Dąbrowski, Łupaszka, suwalczanin urodzony w Suwałkach, i że na terenie Czerwonego Bagna oni prowadzili bardzo ożywioną działalność. Warto pamiętać, że jego zastępcą był Hubal, i z, który z częścią pułku przeszedł do, w stronę Warszawy i tam potem założył słynny oddział Hubala. Także tu cały czas ocieramy się w tym temacie o tą naprawdę największą, największego formatu historię Polski.
No właśnie, jak patrzeć na państwo podziemne z perspektywy czasu? Przychodzi taka myśl do głowy, że patrzymy na siebie przez pryzmat specjalistów od pospolitego ruszenia, takiego na hura, a z drugiej strony potrafimy w tak trudnych warunkach zorganizować się i stworzyć największą organizację w historii Europy podziemną.
Niewątpliwie warto pamiętać, że olbrzymie szkody dla wizerunku Polskiego Państwa Podziemnego stworzyły czasy komunizmu, ponieważ tam wszyscy ci, zarówno ci dowódcy wojskowi oddziałów akowskich, jak i ci, którzy byli tymi cywilnymi ramionami rządu londyńskiego, byli zacierani, byli uważani i ogłaszani za przestępców, często kolaborujących z Niemcami. A prawda była inna. To było rzeczywiście perfekcyjnie zorganizowane państwo, które oczywiście nie miało szans funkcjonowania normalnego, ale w tych warunkach, przy założeniu, że Niemcy co chwilę gdzieś tam wykrywali i, i, i łapali nici do, do struktur podziemnego państwa, odradzało się, funkcjonowało i myślę, że możemy być dumni z tego, co zostało zrobione i to rzeczywiście zaprzecza tym naszym tendencjom do pospolitego ruszenia. To było naprawdę dobrze zorganizowane.
Tyle na temat dzisiejszych obchodów. Tymczasem niebawem w muzeum Drugi Światowy Zjazd Rodziny Wieruszów Kowalskich. Co to będzie?
Pierwszy zorganizowaliśmy przed pięciu laty, premierowy. Nie bardzo wiedzieliśmy, jak, się, jak nam to wyjdzie, ale okazało się, że wyszło fantastycznie. Zjechało nam się ponad pięćdziesiąt osób z całego świata, bo warto pamiętać, że potomkowie Alfreda Wierusza Kowalskiego i rodziny Wieruszów są rozrzuceni po całym świecie. W tej chwili między innymi był prawnuk Marek, który przyjechał z Paryża, syn Joanny, wnuk Czesława i prawnuk Alfreda w linii prostej. Tym razem niestety nie, nie przyjedzie, ale przyjadą inni. Warto pamiętać, rodzina Święcickich, między innymi były prezydent Warszawy. To są potomkowie Alfreda Wierusza Kowalskiego. Przyjeżdża pani profesor Zachenter ze Stanów Zjednoczonych, która też jest skoligacona z rodziną Wieruszów. Przez dwa dni będą się spotykali, będą opowiadali każdy swoje wspomnienia. Część z nich zajmuje się naukowo dzie, dziejami rodu Wieruszów Kowalskich, także będą też przedstawiali swoje referaty, a, a przede wszystkim będzie to fantastyczna okazja do spotkania ich wszystkich w jednym miejscu, w miejscu, które jest ich drugim domem, czyli w Muzeum Okręgowym w Suwałkach.
Do tej sprawy, proszę Państwa, jeszcze na antenie Radia pięć wrócimy. Tymczasem dziękuję za spotkanie. Pan Jerzy Brzozowski, dyrektor Muzeum Okręgowego w Suwałkach, był gościem Radia pięć.
Dziękuję pięknie.
A pytania zadawał Artur Parafinowicz, Radio pięć.